To jest samochód z AliExpress, a dokładnie precyzując z grupy Alibaby, czyli właśnie twórców AliExpress. Najciekawszy model moim zdaniem LS7, czyli konkurent dla Tesli Model X. I trzeba sobie tutaj od razu powiedzieć, że tych inspiracji jest tutaj dużo. Wchodzicie sobie do środka i pierwsze, co Wam się rzuca w oczy, no to oczywiście teslowski wolant. Tutaj ta szyba, zobaczcie, tutaj dokładnie jest tak jak w modelu X, idzie sobie bardzo wysoko, praktycznie nad naszą głowę. No a jeśli chodzi o zasłonki, rozwiązane jest to dokładnie tak samo jak w amerykańskim aucie. Poza tym IM LS7 to samochód, który oczywiście jest naszpikowany technologią. Zobaczcie, tutaj macie bardzo duży wyświetlacz, który jest oczywiście dotykowy. Jest wyświetlacz dla pasażera, który też widzi kierowca, więc tutaj można podglądać serial, który aktualnie ogląda pasażer. No i w centralnej konsoli mamy jeszcze taki ekran, który służy nam do podstawowego sterowania funkcjami samochodu. Jeśli chodzi o jakość, ona tutaj nie urywa. Tutaj ta skórka nie jest najlepszej jakości, mimo tego, że tu jest miękko, fotel jest całkiem wygodny, macie tutaj regulację podparcia ud, oczywiście tutaj zobaczcie, ile jest tych przycisków, tutaj wszystko można sobie ustawić. To jednak na przykład te manetki w piano blacku czy coś trochę zalatuje taką perfidną chińszczyzną. Natomiast, żeby nie było, jest oczywiście troszeczkę luksusu, jak domykanie drzwi. Z tyłu natomiast ma być luksusowo i jest luksusowo. Macie wentylację, macie podgrzewanie i oczywiście masaże. No i funkcja, którą uwielbiam najbardziej w chińskich samochodach, czyli możliwość leżanki i jechania jak prezes. Zobaczcie, naciskacie jeden przycisk, składa Wam się przedni fotel i to, co fajne, on jeszcze wjeżdża tam w przestrzeń na nogi, a my zaraz przejdziemy do pozycji półleżącej. Oczywiście mam cały czas włączony też masaż. Brakuje tylko telewizora z sufitu, ale mamy na tyle dużą panoramę, że możemy oglądać gwiazdy. Z rzeczy premium mamy tu także podwójne szyby, a także zawieszenie pneumatyczne. Tył dosyć futurystyczny, no i to, co mi się tutaj podoba, to otwieranie bagażnika jest po naciśnięciu części logo. Daj znać, na ile byś wycenił ten samochód, a cenę znajdziesz w komentarzu.